W razie czego można zrobić tak, że macie jakiś pomysł na intro? Nie, nie chce mi się takie.
I w ten sposób witamy Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj podsumowujemy Superligę, no bo jest co podsumować, już 3 kolejki za nami w naszych rodzimych rozgrywkach.
Ale zanim przejdziemy do podsumowań kobiecej Superligi, jak i męskiej, pamiętajcie o naszych socialach, na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, a także pamiętajcie dalej o aktywnościach na naszym YouTubie poprzez subskrypcje, dzwoneczki, komentarze, co Wam się tylko i wyłącznie podoba. Więc tradycyjnie przejdźmy do podsumowania pań, bo kobieta ma pierwszeństwo, a za nami naprawdę ciekawe rozstrzygnięcia, bo może nie przechodzimy jeszcze do tabeli, wyróżnimy najciekawsze mecze, ale które tabelę tak naprawdę ustawiają w bardzo ciekawy sposób. Więc pierwszym meczem, który na pewno musimy poruszyć, no to jest mecz między dziewiątką Amica Wronki a Czarną Kulą Poznań we Wronkach.
Tak, tu się przenosimy już do drugiej kolejki.
I
Pierwszą kolejkę tak trochę omijamy, ale to było już dosyć dawno, więc nie wracajmy do tego.
tak. No to już nie pamiętamy. Nie no, tak serio po prostu wybraliśmy najciekawsze mecze spośród tych trzech tur zmagań w lidze.
Tak jest.
No i przede wszystkim w tym meczu wynik 3-3 robi wrażenie.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Przede wszystkim pierwszy pojedynek między Julią Brodziszewską a Katarzyną Wieczorek. No to chyba dawno nie było takiego pojedynku w Superlidze Kobiet. 594 Kasia Wieczorek, a 592 Julia Brodziszewska. Na każdym torze tak naprawdę były no, niesamowite styki, więc do końca ważyły się losy tego pojedynku, w którym jednak dwoma kręglami wygrała Kasia.
Dwoma kręglami wygrała Kasia.
No i nie ukrywajmy, że dalszy przebieg meczu również był bardzo emocjonujący. Były zarówno wzloty, jak i wypadki przy pracy u obu drużyn i ostatecznie ekipy podzieliły się punktami w stosunku 3-3.
Jaki to był mecz do sędziowania, panie arbitrze?
No tak, sędziowałem akurat to spotkanie. Nie było żadnych konfliktowych sytuacji. Nawet nie kojarzę, czy było trzeba coś jakoś interpretować specjalnie w przepisach, ale emocjonujący był i było można fajnie tak sobie trochę obejrzeć ten mecz na spokojnie i naprawdę była zacięta rywalizacja, zwłaszcza w tych dwóch pojedynkach właśnie Julii z Kasią i później w drugim bloku Julii Sidło z Agatą.
Tak, no to myślę, że to była super reklama Superligi Kobiecej, że tutaj jest mnóstwo zawirowań w całym meczu, może zarówno jedna, jak i druga drużyna wygrać, a ostatecznie tutaj się podzieliły punktami.
Był bardzo zacięty pojedynek.
Tu widzimy, że W dwóch pojedynkach z trzech wygranych przez Czarną Kulę zawodniczki wygrały dwoma kręglami, tak przy remisie 2-2 na torach.
Top. Mecz top. Drugim meczem, który wyróżniliśmy, jest starcie SKK Polonii 1912 Leszno z KS Alfa Vector Tarnowo Podgórne, który odbył się w tą niedzielę. No i tutaj również mamy wynik 3-3. Panie się podzieliły punktami również po bardzo emocjonującym wyniku, w którym wynik meczu zagrała nasza młodziutka zawodniczka, nadzieja polskich kręgli, przyszłość nasza, duma narodowa Maja Mielcarek, 592, co jest na ten moment jednym z trzech najwyższych wyników dotychczasowych w Superlidze Kobiet. Ugrała jeden punkt dla Polonii, co też budowało po stronie Polonii tą przewagę w kręglach.
Tu przewaga, która została zbudowana już w pierwszym pojedynku, 47 kręgli, przewaga, którą później mogły roztrwaniać zawodniczki z Leszna.
Tak. Tak, było z czego schodzić. Po stronie Alfy najlepszy wynik, po stronie Alfy najlepszy wynik zagrała Dominika Zegarłowska, 565. No i tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, wynik też 3-3, 13 kręgli różnicy. W tym meczu również mogło się wszystko zupełnie inaczej potoczyć. A jak tabela?
No tabela jest bardzo wyrównana po tych trzech kolejkach, trzech, dwóch, bo niektóre drużyny wiadomo rozegrały dwa mecze, mamy te pauzy. No i cztery ekipy mają po 3 punkty. Z tych czterech ekip tylko Alfa Vector zagrała 3 spotkania. No Tucholanka 3 mecze u siebie i 3 na razie porażki, więc czekają cały czas na pierwszy punkt. Natomiast no pokazują już te pierwsze mecze, że na pewno będzie rywalizacja zacięta, zwłaszcza że w żadnym meczu z 6 do tej pory rozegranych nie padł wynik 5-1 czy 6-0. Wszystkie mecze były 4-2 lub 3-3, nie?
No,
Się kończyły, więc to jest...
Tak.
poza Alfą te trzy drużyny, które są na tym ex aequo pierwszym miejscu, ten sam bilans punktów drużynowych
Tak,
Tak,
7-5.
7-5.
7 do 5, tak? I nie ukrywajmy, że tak jak właśnie wspomniałeś, wyniki 4-2, 3-3, no to świadczy o tym, że ta liga jest niesamowicie wyrównana i do ostatniej kolejki będzie no po prostu zacięty bój o najwyższe laury na koniec tego sezonu. A co słychać w Superlidze Męskiej? Bo słychać, z tego co wiem, no to panowie się rozpychają tymi wynikami.
Oj tak, tutaj wybraliśmy trzy mecze w tych trzech kolejkach. U panów jest więcej meczy w kolejce, bo trzy, a nie dwa, więc tutaj wybraliśmy sobie trzy mecze, które podsumujemy teraz.
Tak, pierwszym meczem na pewno są derby między Startem Gostyń a Polonią Leszno.
Tak jak powiedzieliśmy o poprzednich meczach w przypadku Superligi Kobiet, tutaj też padł remis 4-4. Powiem szczerze, że tutaj też mecz był cały czas na wysokich obrotach, na dużej intensywności. Panowie się co chwilę gdzieś tam przeskakiwali. Jeśli chodzi o wyniki w torach, była bardzo zacięta rywalizacja. Jak to wynikowo? Dokładnie?
No
Najlepiej zagrał Jędrzej Michalak, 606 kręgli.
tak jest, to 606 to był wynik meczu. No generalnie Polonia bardzo dobrze otworzyła, no bo po pierwszym bloku prowadzili 3-0 z przewagą 33 kręgli.
Tak jest. Tak.
Także no, patrząc, że Start Gostyń grał u siebie i na przestrzeni ostatnich sezonów byli ekipą, która wydawała się była tą pierwszą drużyną, która mogła nawiązywać walkę z Alfą Vector. No to się zrobiło tak trochę pod górkę ten mecz, natomiast no, drugi blok już bardziej pod stronę startu, tu właśnie wynik Jędrzeja chociażby bardzo zaplusował. Tą przewagę w kręglach udało się zniwelować, no i ostatecznie 4-4.
Tak. A po stronie Polonii najlepszym wynikiem wykazał się Mateusz Klecha, 584, więc liczymy na dalsze dobre wyniki ze strony panów.
A to był mecz, który przez nas został wybrany jako hit tamtego weekendu, więc warto śledzić naszego Instagrama, bo wszystkie mecze przez nas wybierane są później, jak się okazuje, faktycznie hitami.
Nie zawodzą.
Dokładnie. Z meczów, które również nie zawiodły, jest na pewno starcie między naszą troszkę nową drużyną, nową starą drużyną,
Beniaminkiem.
Niektórzy nazywają Beniaminkiem.
Beniaminkiem, Bosirem Brzesko, a mistrzem Polski Alfa Vector Tarnowo Podgórne. I to był mecz wielu zaskoczeń, bo Bosir tak naprawdę po pierwszych dwóch blokach miał 3-1, jeśli chodzi o pojedynki. Naprawdę świetnie sobie radzili zawodnicy z Brzeska, ale niestety już tutaj ostatni blok troszkę zabrakło tej pary i jednak to Alfa wykazała się wyrachowaniem i tym doświadczeniem mistrzowskim. Ostatecznie wygrywając ten mecz 5-3 i w tym ostatnim bloku wypracowując sobie, no nie ukrywajmy, już dosyć, dosyć potężną przewagę, nie?
Z 65 kręgli przewagi Brzeska do 84 przewagi Alfy się zrobiło, więc
Tak. No to był jednostronny blok, więc tutaj chłopaki Tomek Masłowski, jak i Michał Grędziak poszli jak po swoje i bez kompleksów wywalczyli te ważne dwa punkty dla Alfy Vector.
No trochę Bosir zaryzykował, można powiedzieć, tym właśnie, że te mocniejszych zawodników wystawili na początku spotkania, chcieli jak najbardziej odskoczyć Alfie, co się udało oczywiście, po pierwszym bloku było 2-0 i przewaga znaczna w kręglach. No natomiast no, ostatni blok zostawili Słabszych zawodników, którzy...
No ale tutaj akurat to zagrywka Alfy, no bo to Alfa ustawiała się na Bosir, więc...
No tak, ale no wiesz, chodzi o to, że zazwyczaj w ostatnim bloku puszcza się zazwyczaj tych mocniejszych zawodników, którzy...
No tak, można pewnie zgadywać, że Michał Grędziak będzie grał w tym trzecim bloku.
No to...
Tym bardziej patrząc, jak się układał ten mecz, nie? To było raczej pewne, że Grędzik tutaj nie odpuści i ambicje mu pozwolą na to, żeby jednak wyszarpać te zwycięstwo na korzyść Alfiarzy. Tak naprawdę trzecim meczem, który był również emocjonującym ze strony ostatnich meczów ligowych już w niedzielę, no to był znowu mecz Alfy Vector, tym razem z Polonią 1912 Leszno, na kręgielni w Lesznie. I dlaczego wyróżniliśmy ten mecz? Przede wszystkim dlatego, że była tutaj no niemała liczba 600, bo już pierwszy blok nam otworzył fajnie Dawid Strzelczak, który zresztą zagrał wynik meczu 627. No i po tym pierwszym bloku Alfa już prowadziła 74 kręglami. Dalej tak naprawdę nie chcę mówić, że dzieła zniszczenia, ale coraz pewniej Alfa kroczyła dzięki Jarkowi Bąkowi 617, który zresztą bardzo dobry wynik osiągnął w pojedynku z Mateuszem Klechą, który też świetnie zagrał w tym meczu 605. Tak samo Leszek Torka odkuł się troszkę po gorszym starcie z Bosirem, 608 kręgli. No a w ostatnim bloku, pomimo tego, że poloniści wygrali oba pojedynki, no to już jednak tutaj niestety nie starczyło to na wywiezienie chociażby remisów w tym meczu i Alfa tutaj pewnie wygrała 6-2 z sumą 3515 kręgli, co no nie ukrywajmy, jest świetnym wynikiem.
Wysoki wynik, ale i tak o jeden kręgiel mniejszy niż Start Gostyń w pojedynku z dziewiątką.
Tak, tutaj pomimo tego, że mówimy o trzech meczach, to tak na szybko wspominając, to też był bardzo dobry mecz, jeśli chodzi stricte o wyniki, bo tak naprawdę wynikiem kolejki popisał się Jędrzej Michalak, 633 kręgle. Jego rywal Bartek Ruszczyk również dotrzymał mu kroku. Może nie aż tak blisko, ale również wysoko, 609 kręgli, najlepszy po stronie dziewiątki. No i tak jak wspomniałeś wcześniej, Start Gostyń osiągnął tą najlepszą sumę 3516 kręgli. No i nie ukrywajmy, Start bardzo poważnie zaznaczył, że no będzie się do końca bić o te Mistrzostwo Polski, pomimo tego, że brakuje już na starcie tych rozgrywek jeden punkt. Ale nie ukrywajmy, dopiero mecz z Alfą przed nimi.
No bezpośrednie mecze będą decydować, to jest...
Plus, tak, bezpośrednie mecze, plus to, że w drugiej i trzeciej rundzie mamy już taką sytuację, że Alfa będzie grała na nowym obiekcie, a jak wiemy, Tory nowe, to i wielu zawodników potrafi się do nich szybko dostosować.
To niekoniecznie musi być kręgielnia Alfy Wektor w tych meczach, to może być taka kręgielnia wszystkich.
Tak. Tak. I z pewnością wszyscy chętnie na nią przyjadą, ale to już przekonamy się w dalszych podsumowaniach. Będziemy też o tym opowiadać.
Jeszcze wracając do meczu tego Polonii z Alfą, to też był hit weekendu i się trochę wystraszyłem, widząc po dwóch blokach, że Alfa prowadzi 4-0 i mówię, o szybkie 8-0, co to za hit będzie. Ale później Leszno się postawiło,
Tak.
więc i mi, i kibicom chyba zrobili nadzieję na to, że
No to przede wszystkim spotkanie no, historyczne, nie? Bo dwa kluby tak bardzo utytułowane na arenie polskiej, dwa najlepsze tak naprawdę kluby chyba jeśli chodzi o mistrzostwa.
no tak, wiele mistrzostw w tym XXI wieku.
Tak jest. No i dlatego było naprawdę.
Tak, nasze takie lokalne El Clasico, nie?
No, dokładnie.
Najbardziej utytułowane kluby i bez względu na to, czy Polonia jest osłabiona, czy Alfa jest osłabiona, to i tak te spotkanie zawsze jest na wysokim poziomie, jeśli chodzi o energetyczność tak naprawdę tych potyczek, bo nie ukrywajmy, Alfa ostatnimi czasy no miała problemy na kręgielni w Lesznie, ale widać w tym sezonie sobie poradzili bardzo dobrze i wywieźli pewne zwycięstwo.
A przechodząc do tabeli, to ciekawostka, że po trzech kolejkach żadna drużyna nie ma tyle samo punktów.
Tak.
Bo to mimo, że to mało kolejek, to nie ma takiego przypadku, żeby ktoś z kimś się na ex aequo.
Tak. Jak to od kilku lat jest tradycją, prowadzi Alfa Vector z kompletem punktów, 6 punktów po trzech meczach. Drugi Start Gostyń z jednym oczkiem mniej. Na trzecim miejscu bardzo dobrze spisujący się w cudzysłowie Beniaminek naszej ligi Bosir Brzesko 4 punkty. Dalej dziewiątka, Polonia Wrzos. Powiem szczerze, że według mnie zaskoczeniem tego początku jest Wrzos, który kurczę, pomimo tego, że miał 3 porażki, to też nie najlepiej wyglądają te punkty drużynowe, których bilans jest 2 do 22. No i liczymy, że to jest dopiero ten taki, to są pierwsze koty za płoty i Wrzos z każdą kolejną kolejką będzie się tak naprawdę wchodzić na coraz wyższy bieg i chłopaki będą pokazywać, że no bójcie się nas, tak? Nie jesteśmy chłopcami do bicia.
No Wrzos straszył w zeszłym sezonie wiele drużyn, potrafili zagrozić w meczach u siebie, nawet na wyjazdach.
Tak.
No w tym sezonie troszeczkę drużyna przebudowywana, więcej młodych zawodników występuje. No ale myślę, że w przyszłości to może zaprocentować i zobaczymy, co będzie.
Tak, po prostu widać też no w naszej tutaj drużynie w dziewiątce Amica Wronki, że wraca kilku zawodników po absencji ligowej czy chwilowym rozbracie ze sportem naszym. I powoli gdzieś tutaj też się powoli, powoli wchodzą młodsi zawodnicy, gdzieś zdobywają coraz większe doświadczenie, osiągają lepsze wyniki. No i nie ukrywajmy, w momencie, kiedy są te trochę zmiany pokoleniowe, w cudzysłowie oczywiście, bo aż takich różnic wiekowych nie ma, ale po prostu no, my jako młodzi musimy się po prostu ograć, bo też mówię to w swoim imieniu i to wszystko jest tak naprawdę, czy w przypadku dziewiątki, czy w przypadku Wrzosu, to jest taki procent składany, który w przyszłości będzie tylko i wyłącznie, miejmy nadzieję, działać na korzyść obu ekip. Myślę, że takim też tematem troszkę kontrowersyjnym jest obsada sędziowska, jeśli chodzi o Superligę Kobiet, konkretnie w Tucholi.
Tak.
No właśnie, tu już nas Tucholi 3 mecze u siebie, a i 3 bez sędziego, tak?
No właśnie. No właśnie, tak zauważyłem. Tam live'y czasami też chyba prowadzone na Facebooku. Dwa mi się udało troszkę oglądać. No i właśnie widziałem, że brakuje tam sędziego. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo patrząc w wykaz licencji sędziowskich, jakie są w Tucholi, to tam tych sędziów jest naprawdę sporo. Nie wiem, z czego to wynika. Moim zdaniem powinni coś z tym zrobić, no bo takie rozgrywanie meczów, no...
Dopóki nic się nie dzieje i Tuchola i tak przegrywa mecze pewnie, no to okej, ale jak będą mecze na styku, będą kontrowersyjne sytuacje.
Tak, no jakieś kontrowersyjne, no to później mogą być kłopoty, prawda?
Tak, bo to tak jak właśnie mówicie.
Nawet jeśli gospodarz zapewnia tego sędziego, powiedzmy, to byłby ktoś z Tucholi, no to jednak to jest osoba, która czuwa nad sprawnym przebiegiem spotkania i w razie jakichś uwag, no to można kierować je do sędziego, a kiedy go nie ma, no to ciężko tutaj.
No właśnie, bo to tak właśnie tutaj wspomnieliście, że wszystko jest dobrze, póki mecz układa się w określony sposób. A w momencie, w którym jakaś konkretna sytuacja może decydować o przebiegu tego meczu, no to tak naprawdę w momencie, kiedy kapitanowie drużyn sędziują, czuwają nad tym meczem, to po prostu wiadomo, że jedna drużyna chce mieć decyzję na swoją korzyść, a druga na swoją. I to jest taki trochę, no nie ukrywajmy, konfliktowa sytuacja, która, no nie ukrywam, no jest niepotrzebna po prostu w naszym sporcie i
Zwłaszcza, że w naszym sporcie naprawdę dużo może się wydarzyć takich sytuacji. To tak się w sumie patrzy, że to tam sędzia, co on tam robi, dużo razy nie musi interweniować tak naprawdę. No ale patrząc po tym, jak sędziowałem mecze już teraz w tym sezonie, te kilka, no to w każdym praktycznie była jakaś sytuacja, że gdzieś na przykład, nie wiem, na naszej kręgielni akurat to się często dzieje, gdzie na przykład za szybko się zapali czerwone światło, nie zaliczy na przykład dziewiątki, no w takiej sytuacji sędzia jakąś decyzję musi podjąć, kręgiel się na przykład przewróci, odda się rzut na przykład, też coś trzeba podjąć, jakąś decyzję.
Kręgiel spada?
Upadnie ktoś na torze, mieliśmy teraz dwie sytuacje chociażby. Nie wiem, jaka tam ostatecznie decyzja została podjęta, ale chyba w protokole nie widziałem uwagi, żeby była żółta kartka Patrycji pokazana, a w przypadku upadku żółta kartka nie jest uznawana, więc
Nie, nie. W przypadku Kornela na pewno kartki nawet nie było, mimo że upadł na tor, to automat nie zapalił tej żółtej kartki, więc nie musiała być ona anulowana.
Tak. Tak jeszcze dopowiadając, jeśli chodzi o to takie w cudzysłowie kontrowersje sędziowskie, które mogą się wydarzyć w momencie, kiedy tego sędziego nie ma, no to prostym przykładem jest mecz zeszłosezonowy między Dziewiątką a Startem Gostyń, kiedy mecz sędziowali kapitanowie. No i też były właśnie, tak jak mówisz, takie sytuacje, że gdzieś kręgiel spadł w takim umownie już jakby regulaminowym czasie, kiedy powinien się jeszcze zapalić zaliczenie tego kręgla, a gdzieś tam za szybko się podnosiły kręgle i były też takie wątpliwości, że żeby jak już podejmujemy decyzję wobec takich sytuacji, to podejmujemy w tą stronę zarówno dla jednej, jak i drugiej drużyny, więc po prostu nie chcemy czegoś takiego, żeby zawodnicy skupiali się oprócz tego, że na graniu, to jeszcze na tym, żeby egzekwować mecz, bo wiadomo, jeśli jest jakaś sytuacja stykowa, to możemy podejść do sędziego, nie mówię, że wymuszać, ale po prostu gdzieś nakreślić sytuację z naszej perspektywy, ale to i tak ostateczny głos należy do sędziego.
A co do spraw sędziowskich, to może dobry pomysł, żebyśmy nagrali odcinek taki z takimi sytuacjami właśnie spornymi, co w sytuacji gdy.
Dokładnie.
Ciekawy pomysł.
Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy taki pomysł Wam się podoba. Jeśli sami doświadczyliście różnych sytuacji spornych, również piszcie w komentarzach.
może coś, jakieś pytania.
Niewykluczone, że my wyjaśnimy i po prostu posłużymy się tutaj naszą encyklopedią sędziowską, może jeszcze młodym, ale z jakim bagażem wiedzy w głowie. Więc dajcie znać, co o tym myślicie i czekamy na Wasze odpowiedzi.
A w tym odcinku to już wszystko z naszej strony. Dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia na naszym kanale.